Kurwa, nie
Ty, tam masz kamień, mordo! Po lewej stronie masz biały kamień, tam gdzie Lobo jest.
Ale ona nie przejdzie,
Patrz, jak skoczyła!
Jeuu! Siemano, siemano, witam wszystkich na obozie Lobo Moto 220. Byliśmy na takiej kolacji oficjalnej, gdzie mogliśmy sobie wspólnie zjeść pizzę i się lepiej poznać. A dzisiaj jesteśmy na obiekcie jakim, Pocho?
W motocrossowym obiekcie jesteśmy.
Na motocrossowym obiekcie jesteśmy.
Tak.
To jest obiekt, gdzie...
To twój pamiętny obiekt.
Tak, to jest mój obiekt, z którego byłem odebrany helikopterem w zeszłym roku.
Szybka taksówka.
Szybka taksówka do szpitala. W tym roku już mi nie pozwolili jeździć na motocyklu, więc trzymam kamerę. I co? Dzisiaj jest luźny dzień. Spędzimy dzień na tym torze tylko. Wszyscy się wjeżdżają. Pogoda jest piękna, jest 13 stopni. Może nawet więcej. Ile jest? 13, nie?
13 stopni. No, rano było chłodno, bo było tak z 9, więc musieliśmy chwilę się rozgrzać, pobiegać i...
Rozgrzać.
Aż wiem, gdzie jesteśmy. Potenza Pincetta. Crossodromo.
Dokładnie tak. No i tak, i na luziku dzień. Lobo je kijek, nie, kamień. Kamień, nie? Tak, tak, tak.
Gdzie jest kamień? Szukaj kamienia! Szukaj kamienia!
No i się powoli rozkręcamy. Więc do zobaczenia później.
Mówię, nie będę wracał.
Miało być tak, że jadę za tobą, a nie ty się zatrzymujesz i wcinka.
No, w jednym miejscu tylko.
No, w jednym.
Bo przeleciałem tam, to już pojechałem prosto.
Oszukujesz. Oszukujesz. Sprzedam cię Patrykowi.
Patrykowi wysłałeś film, jak jest?
Wysłałem.
Zazdrości?
Trochę mi smutno, że jemu jest smutno.
Mógł przyjechać.
Powiedzmy piachowe ustawienie, jakbyś miał, to jeszcze go możesz wypuścić kawałek. Czekaj, co on tak... O, w ten sposób, co nie?
O kurwa, to on tak pracuje.
Na piachy. No i ty sobie tą półeczką troszkę można, powiedzmy, w takim zakresie, że zobacz, w drugą jak pójdziemy.
Ciambella, bomba, krema. To to będzie, czy nie?
Nie. To jest francuskim ciastem, a jeszcze była taka...
Buongiorno.
Jest.
You have bomba crema?
Jest, tutaj Piotrek.
Ja autentycznie jak wam powiedziałem, że myślałem, że w tym pokoju jest 7 osób, a byliśmy we czwórkę, ja autentycznie myślałem, że tam jest melanż w drugim pokoju. To wszyscy z plaży przyszli razem z nami do pokoju. Zacząłeś przebijać opony?
Tak, bo mamie.
Nie ten błot, co tam stał na górze na hopce.
No. Uważam za otwarty u pana Pawła. Kozi! Kozi! A trzymak prosty?
Co?
Trzymak prosty?
Co?
Trzymak prosty?
Zaraz zobaczę, ale... Głupio by było, jakby był prosty, bo to tak kurde... Prosty, ty! Pierwszy raz!
Kuba, pytanie, którym żyje cały internet. Dlaczego Yamaha, dlaczego dwusuw, dlaczego nie zielone?
Chyba nie powiem, kurde.
Może...
Nie, no temat jest prosty. Ja dwusuwami zawsze jeździłem, akurat ćwiary nigdy nie miałem. Zawsze jeździłem setą, jakoś tak mi tego jadu brakowało. W setce troszkę na piachowych torach było tak, że kurczę, no ciężko mi tym motorem było jechać. W przypadku jeszcze jak tory są takie ciasne, kurczę, gdzie tak naprawdę drugi bieg nawet w kolejnie ciężko, żeby setka przyjęła, więc wpadł pomysł na ćwiarę. Jako że jeśli chodzi o takie świeższe motocykle, no to wybór w przypadku crossówek, no to jest albo KTM Husqvarna, albo właśnie Yamaha, a chciałem przy japońskim motocyklu zostać. Więc wyszło, że Yamaha.
Czyli nie ma żadnej teorii spiskowej, po prostu...
Teorii spiskowej nie ma żadnej, w sumie temat też jest taki, że ten silnik fajnie równo oddaje moc, jak na ćwiarę oczywiście. Od 99 roku za dużo się nie zmienił, tak naprawdę konstrukcja jest fajna, zawieszeniowo też jest w porządku ten motorek, a na ile zostanie, kiedy mnie ten motor zmęczy, to zobaczymy. No. Pewnie będzie powrót do Kawasaki, pewnie nie będzie to 4,5, tylko 250. Poczekam, aż będzie guziczek.
Będzie wygodniej, fajnie, poza tym kawa też jest bardzo teraz poprawiona. W tamtym roku już był zawias Kayaby, taki właśnie jak w Yamasze z przodu, czyli najbardziej udana konstrukcja, taka seryjna powiedzmy, głowica na dźwigienkach zaworowych, która też troszkę temu motocyklowi mocy dodała. Zobaczymy co w 2021 roku i będziemy kminić dalej.
No to leci robić whipy.
Póki co tu stroke, dymimy tutaj, śmierdzimy olejem.
Dobra, to idę kręcić whipy twoje.
Whip!
Ale mi palce zesztywniały. Klepie po łapę. Ale 25 zrobione, więc.
25?
Klepie mnie strasznie, ludzie, kurde.
Gdzie te 25?
No 4 do końca, to za 30 został.
A.
Fajny ten tor, tak wydaje się, że jest nieprzyczepny.
No.
Ale jak tak idziesz, kurczę, i tak widzisz tą linię, to wyślizgane, to ta opona Holender trzyma. Zużywają się, ale fajnie jest taki, nawet taki piaseczek nie przeszkadza, bo tak kurde jak na flat tracku, pach, pach, pach.